Ty nie jesteś kliprem sławnym Chaty Sar czy Betylu, w Pacyfiku portach gwarnych, nie zachupin w głowie rum. Nie dla ciebie są cyklony, Kongu także nie odkryjesz, w lesie sławnym i szalonym, w szancie starej nie zaginiesz. Hej Samanta, hej Samanta, kiedy wiatr ci gra na wantach, ty rysujesz wody tafle, moje serce masz pod kaflem, czasem ciężko prujesz wodę i twe żagle już nie nowe. Jesteś łajbą pełną wzruszeń, jesteś łajbą, co ma duszę. Ale teraz wyznać pora, chociaż nie wiem czemu psiakość, gdy cię nie ma na jeziorach, na jeziorach pusto jakoś. Gdy wieczornej przyjdzie porze, śpiewaj zwrotki pioski złudnej, gdy cię nie ma na jeziorze, to Mazury nie są cudne. Hej Samanta, hej Samanta, kiedy wiatr ci gra na wantach, ty rysujesz wody tafle, moje serce masz pod kaflem, czasem ciężko prujesz wodę i twe żagle już nie nowe. Jesteś łajbą pełną wzruszeń, jesteś łajbą, co ma duszę. Kiedyś już zmęczona kwitnie króli samotności, w złotych słońca stu ramionach ty wygrzewasz stare kości. A gdy przyjdzie kres twych dróg, nie zapłaczę na pogrzebie. Wiem, że sprawi dobry Bóg, byś pływała dalej w niebie. Hej Samanta, hej Samanta, kiedy wiatr ci gra na wantach, ty rysujesz wody taflem, moje serce masz pod kaflem, czasem ciężko prujesz wodę i twe żagle już nie nowe. Jesteś łajbą pełną wzruszeń, jesteś łajbą, co ma duszę. Hej Samanta, hej Samanta, kiedy wiatr ci gra na wantach, ty rysujesz wody taflem, moje serce masz pod kaflem, czasem ciężko prujesz wodę i twe żagle już nie nowe. Jesteś łajbą pełną wzruszeń, jesteś łajbą, co ma duszę, co ma duszę, co ma duszę. Musiałem jeszcze dać.
Nie, ale odbijać sobie.